Do premiery Evangelion 4.0 został już niecały miesiąc. Wydawało się zatem, że czas promocyjnych klipów raczej dobiegł końca. Nic bardziej mylnego. W Boże Narodzenie otrzymaliśmy kolejny zwiastun zapowiadający długo wyczekiwaną produkcję. Co możemy w nim zobaczyć? Czy trailer uchyla rąbka tajemnicy na temat filmu studia Khara? Za chwilę to sprawdzimy. Nim zaczniemy, pozwólcie, że zachęcę Was do kliknięcia w kartę i obejrzenia materiału na temat wcześniejszego zwiastuna Evangelion 4.0 oraz moich oczekiwań względem filmu. Tyle słowem wstępu, zaczynajmy. Nowy trailer trwa niewiele ponad 50 sekund, pomijając początkowe i końcowe napisy, więc właściwie o 20 sekund dłużej niż zwiastun poprzedni. Dzięki temu jest bardziej treściwy, dostarczając większe pole do analizy. Tak czyni chociażby pierwsze, kapitalnie wyglądające ujęcie. Przedstawia ono ogromną dłoń, prawdopodobnie Ewy, oraz czerwone słupy telegraficzne, ulokowane pod ciemnym niebem. Zastanawiam się, w którym momencie ujrzymy ów niecodzienny krajobraz. Czy podczas podróży Shinjiego, Asuki i Rei, a może po piątym uderzeniu? Ta druga opcja jest wielce prawdopodobna. Sceneria wyraźnie przypomina swą kolorystyką oraz ujęciem kluczowe momenty The End of Evangelion, więc coś może być na rzeczy. Podobne odczucia budzi we mnie wieża radiowa, lewitująca na tle najpewniej białego księżyca, czyli jaja Adama, w którym pierwszy anioł trafił na ziemię. Do pewnych wniosków skłania także fortepian pokryty kroplami deszczu oraz osoba Kaoru. Los Nagisy został wyraźnie określony w Evangelion 3.0, także ciężko spodziewać się, aby miał powrócić. Nie można wykluczyć, że Nagisa wystąpi jednak w retrospekcjach lub podczas wizji, których Ikari doświadczy w trakcie piątego uderzenia. Sporo pytań budzi także lokacja, do której przybywa Misato oraz Ritsuka. Miejsce przypomina jakiś skomplikowany system zasilający wewnątrz ogromnej budowli. Ewentualnie może być to wnętrze statku Wunder. Evangelion 4.0 poświęci wreszcie uwagę Asuce, co powinno być już zrobione w trzecim, a nawet drugim filmie. Kilkuletnia, naburmuszona, opatulona szalikiem Langley wygląda przeuroczo, jednak tego samego nie powiemy raczej o jej przeszłych losach.
Jeśli Hideaki Anno zdecydował zachować i, mam nadzieję, rozwinąć relacje pomiędzy Asuką a jej mamą, z pewnością nie zabraknie okazji do wzruszeń. Ciężko wyobrazić sobie lepszy moment na prezentację przeszłości Langley niż podróż po Tokio 3. Zobaczymy, czy dojdzie do tego właśnie w takich okolicznościach. Zastanawia mnie również emocjonalna wymiana zdań pomiędzy Akagi a Midori Kitakami. Sytuację przypomina poważny konflikt interesów, w centrum którego zdaje się tkwić Ranna Katsuragi. Dlaczego Ritsuka i Midori krzyczą na siebie? Czy do awantury dojdzie na samym początku filmu, a może w jego kulminacyjnym punkcie? Póki co możemy wyłącznie spekulować. Do tego samego zachęca fragment z udziałem Shigeru Aoby oraz Makoto Hyugi. Panowie są ubrani w kombinezony, jakie noszą piloci mechów. Stąd pytanie, czyżby Shigeru oraz Makoto mieli sterować Ewą niczym Shinji i Nagisa? Osobiście nie wykluczam takiego scenariusza. Pod koniec zwiastuna obserwujemy pojedynek dwóch Ew. Możliwe, iż jedną z nich pilotują dawni pracownicy Nerwu, zaś drugą Shinji, co świadczyłoby o zaciętym sporze pomiędzy dwiema stronami. CGI prezentuje się naprawdę solidnie, chociaż czuję pewien niedosyt. Zakładałem, że skoro Evangelion 4.0 zamknie całą serię, uczyni to z prawdziwym przytupem, oczarowując nas piękną, klasyczną animacją. 8 lat jest wystarczająco długim okresem, by położyć na ów aspekt odpowiedni nacisk. CGI nie cieszy, jednak jeszcze gorzej wygląda pomysł z poświęceniem uwagi Makoto i Shigeru. Ostatni film serii to już zdecydowanie za późno, aby bohaterowie drugoplanowi mogli w pełni zabłysnąć. Mam zatem nadzieję, że moje podejrzenia są zupełnie absurdalne. Prawdziwą wisienką na torcie jest natomiast scena z udziałem Shinjiego i Gendo. Wściekły Ikari piorunuje swego ojca nienawistnym spojrzeniem, które mogło spowodować dysfunkcję jego okularów. Mówiąc poważnie, Gendo wyraźnie nie domaga, a usterkę okularów spowodował zapewne pocisk z pistoletu. Warto zauważyć, że to same czerwone tło występuje również podczas awantury Ritsuko oraz Midori. Kto wie, czy wszyscy bohaterowie nie pojawią się więc w jednym miejscu, co jest gwarantem ogromnych emocji.
Do dzisiaj żałuję, iż Evangelion 3.0 nie bazuje na relacji Shinjiego oraz Gendo. Można to jednak jeszcze nadrobić. Więź między ojcem a synem wciąż posiada gigantyczne pole do popisu. Bohaterowie nie omówili chociażby śmierci mamy Shinjiego, czy bezwzględnego zachowania Gendo i porzucenia swego dziecka. Kość niezgody stanowią także działania szefa Nerwu, który ewidentnie wykorzystał Ikariego we wcześniejszym filmie. Wyobraźmy sobie jednak scenariusz, gdy Ikari z własnej woli opowiada się po stronie ojca. Taka decyzja postawiłaby wielu bohaterów w arcyciekawym położeniu i dała filmowi potężnego, pozytywnego kopa. Myślę, że byłby to całkiem niezły punkt wyjścia dla najważniejszych wydarzeń filmu. Zwiastun wzbudził we mnie również kilka poważniejszych obaw. Brak scen ukazujących wędrówkę Shinjiego, Asuki i Rei może świadczyć o niewielkiej wartości tego wątku, czego bym chyba nie wybaczył. Oczywiście istnieje szansa, że twórcy pragną zachować pewną tajemniczość, ale raczej w to nie wierzę. Przeszkadza mi także przesadna efekciarskość. Widok Ewy eliminującej hordę przeciwników za pomocą broni maszynowej to obraz zupełnie niepasujący do serii Neon Genesis Evangelion. Do tego dochodzą jeszcze statki powietrzne. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego Hideaki Anno postanowił poświęcić im tyle uwagi. Możliwe, iż przesadzam, jednak to właśnie Wunder i przeniesienie akcji w przestrzeń kosmiczną popsuło mi odbiór Evangelion 3.0. A co zrobiło na mnie największe wrażenie w zwiastunie? Zdecydowanie piosenka One Last Kiss, zaśpiewana przez Hikaru Utadę. Utwór jest przebojową, wzruszającą, nowocześnie brzmiącą kompozycją, stojącą na podobnym poziomie co Beautiful World. Z tego co się orientuję, One Last Kiss ma zamknąć film, a tym samym całą serię Neon Genesis Evangelion. To jedyny element nie budzący mojego sprzeciwu czy wątpliwości. Najnowszy zwiastun Evangelion 3.0 plus 1.0 Thrice Upon a Time nie rozwiał zatem moich obaw, a nawet je trochę pogłębił. Zaczynam martwić się o wątek wędrówki, będący zapewne jedyną okazją, by nadać filmowi właściwej powagi.
CGI wypada nieźle, chociaż liczyłem, że zostanie zupełnie wyeliminowane, zaś postawienie na czystą akcję może odbić się filmowi czkawką. Nadzieję pokładam w retrospekcjach dotyczących Asuki oraz relacji Ikariego i Gendo. Prześladuje mnie jednak myśl, że film utonie w wybuchach oraz walkach, czyli tym, co lubią najmłodsi widzowie. Neon Genesis Evangelion najlepiej przyjęli oraz zrozumieli jednak ludzie dorośli z pewnym bagażem doświadczeń. Czuję, że pełnoletni widzowie poczują po Evangelion 4.0 spore rozgoryczenie, ale chciałbym się mylić. Nawet nie wiecie, jak bardzo chciałbym się mylić.